Cześć, tu Not Only High Heels, a dziś testujemy sneakersy od Alexander McQueen. Otwieramy pudełko. Wow, od razu widać, że to buty z charakterem. Mają trochę futurystyczny kształt, wyraźne detale, biała cholewka z kontrastowym, masywnym tyłem jest wykonana z naturalnej skóry. Wnętrze niezbyt miękkie, ale zobaczymy, jak będzie na nodze. Gruba designerska podeszwa jest zrobiona z tworzywa. Waga jednego buta to 388 gramów. Czas na przymierzanie. Mega wygodne. W pudełku wydawały mi się ciężkie i sztywne, ale na nodze w ogóle tego nie czuć. Fajnie, że są dziurki po bokach, bo to jednak jakaś wentylacja w zabudowanych butach. Jedyne, do czego mogę się przyczepić, to sznurowanie. Będziecie musiały zasznurować je po swojemu, bo to jest, mówiąc dyplomatycznie, trudne. A propos sznurówek, to w zestawie macie drugą parę. Może na wypadek, gdybyście musiały pociąć pierwszą. Link do butów znajdziecie w opisie filmu. Jeśli Wam się podobało, zasubskrybujcie nasz kanał i dajcie znać, jakie buty chcielibyście zobaczyć w kolejnych filmach. Do usłyszenia!